Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Destiny. Jak już możecie zauważyć po miniaturce, w tym odcinku będziemy otwierać ponad osiemset żetonów uzyskanych z Żelaznej Chorągwi. E, uzyskałem je wykonując te zlecenia na sprzęt szczytowy. O, tutaj mamy osiemset dwadzieścia sześć. E, wykonując te zlecenia na sprzęt szczytowy, które co miesiąc właśnie się pojawia to wydarzenie. I... I co? No i podbijamy sobie moc właśnie tym sprzętem. No i co? Zaczynamy otwieranie. Oczywiście y, celujemy w wilcze szpony y, z zabójczym magazynkiem i automatycznym systemem spustowym. Po otworzeniu tego wszystkiego zobaczymy, zobaczymy jak ten drop się będzie nam przedstawiał. Jak na razie nic ciekawego, jak widzicie. <clears throat> Same badziewie. No spokojnie, jeszcze mamy ponad siedemset. Myślę, że coś ciekawego nam poleci. Rewolwerek ten, co poleciał, też jest spoko. Jeszcze coś sprawdzę. Dobrze. Lecimy dalej. Właśnie najlepsza broń z tego wszystkiego to są właśnie te wilcze szpony. Jeszcze z dobrym perkiem to już jest w ogóle sztos. Właśnie młoty Rewinga też dropią. Tak powiedziałem, my celujemy w wilcze szpony. To ta broń y, najbardziej nam się przyda. Jak widzicie, jakoś Lord Saladin nie chce nam dać tego. A jeszcze mamy czterysta. <clears throat> Mamy pierwsze wilcze szpony. Czyli po czterystu żetonach mamy dopiero pierwsze, <clears throat> pierwszą broń, którą mm, potrzebujemy. Mamy kolejne wilcze szpony. Później sobie zobaczymy, jakie mają perki. No, oczywiście te bronie są też dobre, ale mniej pożądane jakby przy tym wydarzeniu. <clears throat> Otwieramy cały czas. Ostatnia setka nam została. <clears throat> No jak na razie tylko dwa wilcze szpony. Bardzo słabo, powiem wam.
No i dobra. Trochę otworzyliśmy tego. Wiadomo, z syfu poleciało co niemiara. Możemy sobie porozmontowywać to. To, co jest niepotrzebne nam.
Życie mogli przeżyć, to najwyższe.
Zaraz zobaczymy, <clears throat> jakie te wilcze szpony nam poleciały, bo to w sumie najważniejsze w tym openingu.
Żelazny
No to też można zdisenchantować. Dobra, lecimy dalej.
Żelazna chorągiew to wyścig zbrojeń. Czy zdołasz go wygrać?
Akurat jakoś nieciekawe te, te... Tutaj mamy w sumie sporo.
W czasach świetności żelaźni lordowie zemściliby się za atak na wieżę.
dwadzieścia, dwadzieścia odporności i dyscypliny. Zostawimy sobie, bo duży jest overall. <clears throat> Ale z wszystkich pozostałych no nic ciekawego. Dobra. Tutaj to możemy te wstęgi rozmontować, bo te wstęgi praktycznie nic nam nie dają. Mamy już ulepszoną na maksa jedną. I co nam tu dropnęło? Potrójny strzał.
Ten turniej oddaje hołd starej filozofii.
No, niezbyt specjalne.
Sprawdź.
Szybkie trafienie. To też nam nie będzie potrzebne.
Nadszedł czas, strażniku.
Młot Orewinga mamy.
Żelazna chorągiew powróciła.
Mamy granaty kolczaste. To z tego co pamiętam jest dobre w granatnikach. Generują energię granatu. Przednią część magazynka, zrobiąc. A i prędkość pocisku. Ale to sobie odłożymy najwyżej. Zobaczymy, czy nam się przyda. No i co? Wilcze szpony. Pociski rykoszetujące były dobre. Jakby tu był automatyczny system. Tu zasięg. I tutaj zabójczy magazynek.
W czasach świetności żelaźni lordowie zemściliby się.
Ale niestety tak się nie stało. Możemy sobie rozmontować, bo to nic ciekawego. <clears throat> Kolejne te wszystkie ciężkie. Yy, jakoś niespecjalnie strzelam z nich, także możemy je sobie rozmontować. <clears throat> Będą chociaż legendarne odłamki.
Twoja praca dla straży przedniej świadczy o twej sile.
Hmm. Okej.
Pamiętaj jednak, że masz
Możemy sobie odłożyć ten młot Orewinga do tego, do depo. <clears throat> Sobie jeszcze zobaczymy. Zobaczymy sobie u kuriera, co nam tam wyżygało.
Poczekaj, aż opadnie kurz.
<clears throat> Jakoś niespecjalnie strzelam z tych fuzyjnych. Wilcze szpony, jakie? Automatyczny system. Aj, wyprawka. Hmm. No ale mamy automatyczny system, to jest, to jest dobre. Mamy ten automatyczny, to nam się w sumie przyda na tygla. Także możemy sobie tą akurat wersję zostawić. To też możemy rozmontować. Topór Kunory. Też niespecjalny, powiem wam. Też do kosza. Ten ma zabójczy magazynek. Ale tak to nic poza tym. A też sobie rozmontujemy go. No dobra. To by było na tyle w tym odcinku z tego openingu. Co prawda nie poszczęścił nam się. Może następnym razem zobaczymy. No i to. <clears throat> Dzięki za oglądanie. Jak się wam się spodobał filmik, możecie zostawić łapkę w górę. No i co, do następnych filmów. Trzymajcie się. Cześć.